KlopBabcia. Słuchajcie, kanałek Codzienność mnie zmęczy, bo codzienność jest męcząca, nieprzyjemna i smutna. Także nie będzie już podkanałka Codzienność. Od dzisiaj będę robiła kanałek KlopBabcia. E, oczywiście <laughs> będzie o codzienności, ale ona jest smutna, a ja nie chcę, żeby było smutno. Więc ubrałam się teraz, nałożyłam sobie perły, żeby było elegancko i żeby wszystko grało. E, teraz tak, Kacpur się mnie spytał, czy mogę powiedzieć, co ja szyję ręcznie. Ależ z wielką radością podzielę się Wam tym, co ja szyję ręcznie. W ręku, w ręku dzieci szyję. Tak, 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 tak. I teraz tak, robaczki. Mm. Y, y, teraz szyję coś, co kupiłam sobie, bo to jest takie, y, znaczy poprawiam coś, co już było uszyte. Kupiłam sobie taką suknię w, w takiej sieciówce za dziewiętnaście złotych, która była... A, i, i tak, dół jest uszyty przez sieciówkę, a górę ja sobie szyję sama. Szyję sobie tą górę, o to będzie piękne. Tu będą takie, to będzie taka letnia sukienka. Będzie miała, o, takie ramionczka, będzie miała, o, i będzie pięknie wyglądała. I to jest to, co sobie szyję teraz. Teraz pokażę Wam, co uszyłam sobie już. Co już jest gotowe. Otóż to wygląda tak. To jest kawałek starej marynarki, do której doszyłam rękawy z kurtki jeansowej, którą kupiłam sobie kiedyś. Ona była za, za wąska, czyli tak nie, nie dopinałam się. Rękawy mi zostały i do tej starej marynarki jakiegoś takiego badziewnego materiałku wyprułam rękawy ze starej marynarki i doszyłam sobie mm, rękawy jeansowe. A teraz w związku z tym koronawirusem do tego, żeby było bardzo modnie i pięknie, uszyję sobie maseczkę jeansową. Znalazłam taki kawałek, a wiecie, ja tak szyję, pruję, szyję, pruję całe życie. Taki kawałek z jakiegoś jeansowego, jeansowego ubranka, aha, yy, no nieważne. I teraz tak, ten kawałek i ja będę robiła tak tą maseczkę, tak sobie wymyśliłam. Tutaj zrobię, patrzcie, o, takie coś, a, a.
Tu będzie tak. Tam sobie tam zrobię tak. Aha. A tu będą troczki. I będę po prostu straszliwie, ależ to absolutnie bardzo elegancka. Pod spodem tej marynarki i z tymi dżinsowymi rękawami będę miała piękną suknię za dziewiętnaście złotych. Tu mam dżinsowe ma te rękawy. A tutaj mam, słuchajcie, dżinsową maseczkę. No i co? Można? Można. Także codzienności mówimy tak, ale w wydaniu raczej wesołym niż smutnym. I w takim, żeby coś zrobić, a nie coś zniszczyć. Tak mi przyszło teraz do głowy. Byłam bardzo smutna, miałam depresję codzienności, ale już mi przeszło. I będę robiła tak jak normalnie odcinki KlopBabcia, saluto, elo. Pozdrawiam Was, robaczki, wszystkich.